Masz, a ty masz ziemniaczka.
Głośność powiadomienie 0%.
O, proszę! Coś ma z Francuza. Ziemniaczek nie pasuje, tak? Boże, a może chcesz to? A to, zobacz. Też nie? Ludzie, ludzie, trzymajcie mnie. Dobrze.
Czy już?
Poczekaj jeszcze kawałeczek. Daj mi kawałeczek mięska, proszę. A to? Aha. Mięsko okej, tak?
Wsadzasz jej pod brodę.
Delikatnie je. Zobaczcie, ona nie łyka. Ma 6 tygodni. Większość szczeniaków wszystko łyka, co im się da. A ta? Nie, ona se liże. Mieszanka z...
Dobrze, bo ją trzymasz tak, że ona nie może nic zrobić, wiesz?
Mieszanka z Amerykanem. Proszę, ale piesek francuski. Ludzie. O, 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 o. Też nie pasi? Też nie pasi? Słuchaj, na paluchu byś wpieprzała najgorsze gówno, żeby się trzęsła.
Tak, i to by było tyle.
Na tyle.
Dziękuję, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie. Nie bierzcie
Zatrzymaj nagrywanie.